Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Oj, przydałoby się, żeby święty Jan Paweł drugi jeszcze raz to powiedział i ucałował naszą ziemię. Za daleko już to wszystko zaszło. Skoro na świecie można wprost promować diabelskie filozofie, a zwalczać wiarę i chrześcijaństwo, to chyba już tylko boska interwencja może nas uchronić przed powolnym staczaniem się naszej cywilizacji w dół. Żyć jednak dalej trzeba i w tym pomogą nam dary Ducha Świętego. Dary mądrości i rozumu, by odróżnić dobro od zła i rozeznać swoje powołanie w życiu. Dar rady, bo nie jesteśmy nigdy sami w decyzjach i możemy uciekać się do samego Boga. Dar męstwa, by wytrwać w wierze nawet, jeśli jest ona wyśmiewana i szykanowana. Dar umiejętności, abyśmy mieli talenty i nie roztrwonili ich, ani nie zakopali. Dary pobożności i bojaźni Bożej, aby mieć w sobie pokorę i otwartość na doświadczenie Boga w życiu. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam zdolności i ochoty, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Nauka, która ma być dla nas pożytkiem, wynika z chęci nauki w ogóle, ale dziś trudno porozmawiać z kimś, kto nie dopuszcza faktu, że być może się myli. Pan Jezus zapowiada przyjście Ducha Świętego i chce nas obudzić z letargu. Apostołowie potrzebowali Ducha Świętego, żeby głosić Boga. My potrzebujemy dziś Ducha Świętego, żeby odnaleźć siebie i swoje powołanie.